W tym odcinku wybieramy się na zwiedzanie zabytków dawnej stolicy Sri Lanki, która przez prawie 1500 lat była politycznym i religijnym centrum wyspy. Współcześnie zamieszkana przez 50 tysięcy mieszkańców Anuradhapura składa się z dwóch części: osiedli mieszkalnych oraz zabytkowego świętego miasta. Wybieramy się na dłuższy spacer, podczas którego zobaczymy niesamowite starożytne budowle. Zapraszamy! Założona w IV wieku przed naszą erą Anuradhapura jest dziś ważnym miejscem na mapie kulturowej Sri Lanki oraz miejscem pielgrzymek buddystów. Opuszczone i zapomniane na wiele wieków miasto w 1820 roku odkryli Brytyjczycy, a w 1982 roku jego zabytki wpisano na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Święte miasto to ogromny park pełen świątyń, klasztorów i starożytnych ruin.
Dlaczego jest taka ważna Anuradhapura? Dlatego, że tam jest święte drzewo Bodhi. Drzewo, pod którym Budda doznał oświecenia. Mniszka Sagamita przywiozła sadzonkę drzewa, wysiadła w porcie i pewien mnich buddyjski wskazał drogę do Anuradhapura. Tam właśnie drzewo posadzono i jest podobno najstarszym drzewem na świecie i do dnia dzisiejszego, w dniach Poya Day, kiedy jest pełnia księżyca, wyznawcy buddyzmu jadą rodzinami i odwiedzają właśnie to święte drzewo.
Miasto odwiedziliśmy w dniu pełni księżyca, dlatego świątynie były tłumnie odwiedzane przez wiernych. Zrezygnowaliśmy z wchodzenia do świątyń, bo chcieliśmy zobaczyć jak najwięcej wielkich dagob. Aby zwiedzić najważniejsze miejsce, przeznaczamy na ten cel cały dzień. Z hotelu wyruszamy w stronę pierwszej dagoby na naszej liście. Buddyjskie stupy pełniące funkcję relikwiarza na terenie Sri Lanki występują pod nazwą dagoby. Zbudowane na czworobocznej podstawie, wznoszą się ku górze w formie kopuły lub bańki, która symbolizuje bezmiar doktryny. Każda dagoba posiada cztery ołtarze reprezentujące cztery szlachetne prawdy. Z kolei koncentryczne pierścienie przedstawiają szlachetną ośmioraką ścieżkę. Umieszczony na szczycie wielki kryształ odzwierciedla cel ostateczny – oświecenie.
Pierwszą była Sandahiru Seya. Zupełnie niespodziewanie wyłoniła się zza drzew. Otwarta w listopadzie 2021 roku, powstała, aby upamiętnić poległych w bratobójczej wojnie domowej, zakończonej w 2009 roku. Wysoka na 86 metrów jest najwyższą dagobą zbudowaną od czasów Jetavanaramaya. Największą na Sri Lance jest wspomniana wcześniej Jetavanaramaya. Powstała pod koniec II wieku naszej ery i w rankingu najwyższych budowli starożytności znajdowała się zaraz za dwoma największymi piramidami z Gizy. Znakiem rozpoznawczym jest ułamany szpic. Obecnie mierzy 71 metrów wysokości. Krąży legenda, że Ruwanweli Mahaseya została zbudowana na fundamencie ze złota. Charakterystycznym elementem świątyni jest ogrodzenie ozdobione 400 wizerunkami słoni. Wysoka na 92 metry dagoba jest miejscem spoczynku dwóch relikwii Buddy. Na końcu długiej ścieżki zobaczyliśmy jeszcze jedną ważną świątynię, Tuparamaya. Jest znacznie mniejsza, mierzy zaledwie 19 metrów wysokości, ale jest najstarszą w mieście. Powstała w III wieku przed naszą erą. Skrywa jedną z najważniejszych relikwii Buddy, cząstkę obojczyka. W XIII wieku dagobę chronił drewniany dach, czego śladem są wystające z ziemi kikuty kolumn. Spacerując po tym wyjątkowym kompleksie można znaleźć więcej ciekawych zabytków, jak na przykład pozostałości Dagoby Dakina, której według legendy spoczął jeden z syngaleskich królów. Przypadkowo podczas odpoczynku w pobliskim parku odkryliśmy ruiny Dagoby Kujjatisa, która również jest jedną z najstarszych budowli religijnych miasta. Pochodzi z II wieku przed naszą erą.
Sri Lanka to przede wszystkim natura, bo tu gdziekolwiek pójdziesz, to zobaczysz jakieś zwierzęta. To tutaj idziemy w Anuradhapura sobie trawką i proszę, stado małp z małymi.
Bilet UNESCO upoważnia do wejścia tylko do niektórych obiektów zabytkowych. Do pozostałych może obowiązywać oddzielny bilet lub wejście będzie po prostu bezpłatne. Przed przyjazdem nie udało nam się uzyskać konkretnych informacji na ten temat, więc tym razem zrezygnowaliśmy z zakupu biletu na rzecz trekkingu, w ramach którego przeszliśmy 10 km Od Dagoby do Dagoby. Polecamy.
Ale samo miasto jest dość rozległe i tam, żeby gdziekolwiek dojść, to trzeba przemierzać duże kilometry. Natomiast ważne też jest to, że tam są dwa dworce kolejowe i dwa dworce autobusowe i najlepiej spytać się lokalnych mieszkańców, gdybyśmy chcieli gdzieś pojechać, czy na przykład z tego dworca dojedziemy, bo my udaliśmy się na początku na południowy dworzec autobusowy i chcieliśmy jechać do Kolombo, a okazało się, że trzeba jednak z północnego.
Witamy w Kolombo!
Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia. Wyczerpani zwiedzaniem udajemy się na porządną ucztę, podczas której będziemy smakować lokalnych potraw przyrządzanych z naturalnych produktów. Opowiemy o tym w następnym odcinku. Więcej ciekawych miejsc zobaczycie w serii filmów o Sri Lance. Szukajcie ich na naszym kanale.